Myśli na każdy dzień, czwartego kwietnia. Sługa Boży Wenanty Katarzyniec. Jakie stąd dla nas wynika upomnienie, abyśmy cenili swą godność ludzką, cenili duszę swą nieśmiertelną, obraz Boży na sobie wyryty, abyśmy nie poniżali się przez grzechy do rzędu stworzeń nierozumnych i członki ciała naszego w uczciwości mieć należy. Bo i ciało ludzkie w osobie Chrystusa uwielbione i wywyższone zostało, i nasze ciało także kiedyś wraz z duszą ma zasiąść w chwale niebieskiej.